Cześć, witamy Was na kanale Shop Gracz. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać y, nowość, która miała premierę dwudziestego ósmego maja. To są premium paczki z Digimonów.
Co zawiera Premium Paczka? Premium Paczka to jest coś, co firma Bandai robi również dla swojej karcianki Dragon Ball. To nam daje dwie karty promocyjne. W przypadku tej Premium Paczki to będą dwie sztuki alterowanego Rise Greymona na paczkę, plus cztery boostery z dodatków dwa z jeden zero i dwa z jeden i pół. Otwieramy.
To co? No najpierw promo karty, nie?
Tak.
Bardzo ładne karty moim zdaniem. Ten trzy D podobny arcik mi się bardzo podoba. No, efekt karty jest ten co w, w zwykłych boosterkach, ale są śliczne.
No to co? Otwieramy pierwszego?
jeden zero, no i o, ucieka. To już Omegamon ucieka.
Widzisz, Omegamon nie chce, żebyś go trafił. No to pokaż, co tam masz wszystkim.
No tak. Pierwsza to Winowa Blast, Piximon, Heart Attack, Gardromon, Dolphmon, Smashed Potato, Metal Tyrannomon, Slash Angemon, Loader Leomon, Grau-, Ground Dramon, Cupimon i Infinite Cannon.
A Infinity Cannon to akurat dobra rzecz.
No, bardzo się przydaje.
Okej, to zobaczmy, co było w drugim boosterku. Mamy na dzień dobry Andromona, Blastfire, e, fioletowego Garurumona, e, jakby to powiedzieć, cierń egzystencji Rookie Rusha, czyli Volcanic Dramona, e, Kokuvamon, Galmon, Numemon, Da-, Darko?
Darkmon.
Darkmon, Darkmon, e, Spider Shooter, Growlmon i tutaj, o, bardzo ładny Garudamon i Mimi Tachikawa, czyli bardzo fajny tamer.
Garudamon z piercingiem.
To teraz ja może zacznę.
Mhm.
Na dzień dobry mamy Rapidmona, Nekrofobię, Duramona, Antylamona, Armadillomona, Beast Cyclone, Angewomon, Black Gatomon, Code Cracking, Airdramon, Salamon i Grace Cross Freezer.
O, aż dwa secury. Fajnie, bo dwie karty z securem się trafiły. I,
Tylko do różnych kolorów.
i tak się przydadzą. I mój ostatni boosterek. Raijin Ludomon, Skalmeramon, Argomon, który jest zrestryktowany, można mieć go maksymalnie jednego w deku, Mega Seadramon, Gatomon z paskudnym artem, Dokugamon, Cherry Blast, Poromon, Ludmon, Birdramon, Ofanimon i przepiękny Keresmon alterowany.
Przeklęta karta.
Tak.
Kiedyś ustalimy, jak ona działa.
Kiedyś na pewno.
Teraz pora na moje cztery boosterki. Co jeszcze powinniśmy wspomnieć, to że premium paki charakteryzują się tym, że Bandai wypuszcza je raz. I o ile jest to mało ważne w przypadku boosterów, ponieważ no, to są dodatki, które już są na rynku, więc tych boosterów możemy kupić zawsze więcej. E, te promki specjalne, alterowane, które pokazaliśmy wcześniej, które są dostępne wyłącznie w tych premium pakach, nigdy więcej nie trafią do druku, także warto się zawsze w kilka takich zaopatrzyć, żeby po prostu mieć i do użytku, bo to jest bardzo dobra karta, ten Rice Greymon, i,
Tak, wręcz must have w żółtym deku.
i do użytku, i do klasera sobie kilka ładnych ofoliować i włożyć. No ale dobra, zacznijmy od jeden zero tutaj.
Tak.
Zobaczymy, co mi się trafiło. Uwaga. Nadal jest szansa na osiem Omegamonów. E, Toyagumon, całkiem fajna czarna karta. Mushroomon, Caesarmon, Blade of the True, Liamon, dużo żółtych.
Hmm.
Okuwamon, e, Weregarurumon fioletowy, Myotismon, Petermon, Labramon, Togemon i <laughs> haha, witaj najsłodszy książę, Millenniumon.
Też bardzo... O, <laughs>
Poziom siódmy, niewiele jest kart poziomu siódmego, co prawda ja nie gram ani czarnym, ani fioletowym kolorem, ale niemniej jeśli kiedyś zwariuję i przyjdzie mi do głowy grać czarnym lub fioletowym, jest to z pewnością bardzo dobry dodatek do deku. No to pokaż, co mi otworzyłeś.
To tak. Jest Gabumon, Dark Tyrannomon, Agumon Expert, Blade of True, Elecmon, Vilemon, to i Agumon kolejny.
Akurat chciałem, akurat chciałem więcej fioletowych blokerów. Nie wiem czemu przez wszystkie boostery trafił mi się tylko jeden.
Wiesz co, podobnie jest z Woodmonem. Też się...
Tak, Woodmona też mam tylko jednego.
<laughs> Też się w ogóle nie trafiają. Toy Agumon, Tentomon, Kuwagamon, Radiation Blade, Flower Cannon i bardzo przydatny T K do żółtego deku, który też jest must have, jeśli grasz żółtym. Proszę bardzo.
Okej, więc powtórzę się, mamy szansę na jeszcze cztery Omegamony. <laughs> Chociaż dropnąłem się na level siódem, więc ja jestem zadowolony, szczerze powiedziawszy.
No mi się je, ani jedna nie trafiła. No to zaczynaj.
Okej, to może znowu zacznę. Biomon, e, cał...
No.
Biomon, całkiem fajny, już podbudowujesz napięcie, teraz jestem bardzo ciekaw.
<laughs> Inaczej tam jest coś, co ja potrzebuję.
Aha, czyli rozumiem, że chcesz dobić targu. <laughs>
No, można tak to powiedzieć.
Biomon, e, który jest o tyle fajny, że czerwony deck ma póki co przynajmniej, bo to się może zmienić w przypadku dwóch najbliższych dodatków, duże problemy z zarządzaniem pamięcią, więc ten Biomon może bardzo pomóc w tej kwestii.
No, dodaję tylko jeden, więc to też nie jest dużo.
E, Lavorvomon, Gomamon, Penguinmon, słuchaj, jeden to więcej niż zero.
No tak.
E, Blossomon, Patamon niebieski, Arukenimon, Upamon, Garurum, Gururumon, przepraszam, tak, czarny.
Guru.
Hidden Potential, tak, można mieć jeden czy jedną, tak.
Kolejna zrestryktowana. Jedną.
Durandamon, on mi się akurat przyda i Brave, <laughs> okej, okej.
O. O, no proszę. Okej.
Czemu to jest ciekawe? Obydwie te karty są potrzebne do talii pod Ragnalordmona i teoretycznie to są, nazwijmy to, bracia bliźniacy tego samego poziomu, <laughs> więc to całkiem ciekawe, że trafiły się obydwa w jednym boosterze jako erki, ale nie narzekam, przydadzą się.
W jednym boosterze. Do, do tej pory otworzyłem ze trzy boksy i jeszcze ani razu się tak nie trafiło. To jest jak szóstkę w totka.
No to pochwal się, co tam się tak podnieciło.
E, Vorvomon, proszę bardzo, chciałeś Agumona?
O, no, chciałem czwartego, tak.
Tak. Hawkmon, Lightning Paw, Saberdramon, Seadramon, Psychemon, Beast, Bastemon, Demivimon, Ankylomon, który też jest bardzo przydatny, i Cherubimon, którym lubię wkurzać innych, no i Davis Motomiya.
Bastemon, którym ktoś lubi wkurzać nas.
Także na tym zakończymy w otwieranie naszych premium paczek, bo niestety już nam się skończyły i nie będziemy mieć więcej, no niestety nie dodrukowują ich. Ale zapraszamy Was na nasz następny filmik, na którym zaprezentujemy Wam podstawowe mechaniki rozgrywki i przykładową rozgrywkę.
Pa, pa.
Do zobaczenia.